Abbronzate tutte chiazze, pelli rosse un po' paonazze, son le ragazze che prendono il sol. Ma ce n'è una che prende la luna.
No to kochani, skoro przed momentem mówiliśmy o szaleństwie, to czas najwyższy. Alan and Paul.
Tintarella di
Titarella di Luna, Pacchiaro, Red Bootleg. I jak co roku zapraszamy Was bardzo serdecznie na jedyny w swoim rodzaju klubowy Sylwester w Energy dwa tysiące. Bilety już w przedsprzedaży do dwudziestego grudnia w cenie dwudziestu pięciu złotych, do trzydziestego grudnia w cenie trzydziestu złotych, a w dniu imprezy trzydzieści pięć złotych. Już na wejściu czeka na Was noworoczny prezent w postaci tego właśnie krążka dla każdego Energy Mix numer dwadzieścia jeden. Oprócz tego fantastyczny karnawałowy wystrój, niesamowity sylwestrowy klimat. Uświetni profesjonalny pokaz fajerwerków. Dokładnie o północy niebo nad Energy dwa tysiące rozświetlą setki fajerwerków. Nie zabraknie też pokazu pirotechniki wewnętrznej. W tym roku po raz pierwszy zagramy dla Was na trzech salach. Naturalnie w trzech różnych klimatach muzycznych. Ogromna ilość miejsc, szampan dla każdego, loże z konsumpcją, konkursy niespodzianki i naturalnie prawdziwa inwazja noworocznych niespodzianek.
tin, raggi di luna, tin tin tin, baciano
A mówiłem, że będzie obszerne info?
nessuno.
Jak ktoś nie zdążył, więcej szczegółów na w w w kropka energy dwa tysiące kropka p l.
Tintarella di
Może jeszcze numer telefonu, jakbyście chcieli zadzwonić i zabukować sobie lożę. Już podaję. Kierunkowo trzydzieści trzy i dalej osiem siedem sześć osiem osiem dwanaście, wewnętrzny dwadzieścia trzy. I dzwonimy od godziny ósmej do szesnastej i po dwudziestej pierwszej. Zapraszamy serdecznie.
Tintarella di luna, tintarella color latte, tutta notte stai sul tetto, sopra il tetto come i gatti, E se c'è la luna piena, tu diventi candida, diventi candida, diventi candida, diventi candida, diventi candida. Tintarella di